No, dzień dobry, witam wszystkich. W dzisiejszym filmie zabieram się tutaj za tą bramę pomiędzy oborami, bo jeszcze trochę i no w sumie już by się przydało zmienić miejsce suche stąd, pływy poszły tam, a tu by były mleczne, dojone, dojne. O, zaczynamy w sumie, zapomniałem powiedzieć, drugą rundę wypasu. Dzisiaj są tutaj. Krowy już drugą rundę robią. Tutaj mają poidło w oborze. Teoretycznie tam też, ale jeszcze nie jest podłączone. Także no bo mi węża zabrakło. Nie mam tyle węży, żeby tutaj sięgnęło. Nie, krówka? No, wczoraj były tu, a dzisiaj są tam. Także co, krówki? No i tutaj teraz w tym momencie, jak tu otworzę, to mi nie dochodzi do końca. Tutaj mi brakuje. Stwierdziłem, że tutaj tą rurę weźmiemy, tu obetniemy, tu obetniemy. Tą rurę damy tu, przyspawamy do tego, chyba najlepiej będzie. I wtedy dołączymy jeszcze jedną bramę, żeby tutaj ładnie sięgało. I tyle. Taką jedną bramę jeszcze mam, bo tak jak teraz to mi się nie widzi z tymi rurami jednak, żeby tu tyle wystawało z takim wąskim przejściem jak było. Także trzeba to trochę pozmieniać. Także co? Biorę szlifierkę, spawarkę i trzeba jechać z tematem.
No i dobra, gaz się skończył. Tutaj trochę posmarkałem, zaczęło mi to smarkać mocno. Mówię, patrzę, gaz już cały wyleciał. Tu nie pospawane i tu nie pospawane i tam jest lekko chewnięte, powiedzmy. No ale już jest jako tako zrobione. Zawiasy też mam byle jakie, bo trzeba będzie jakieś mocniejsze zawiasy wziąć. No ale brama jest. Fajnie to wygląda. Pomalować tylko. No, zamykać też się fajnie nawet zamyka.
No. Tutaj też jest tylko tak lekko przyłapane. Także no to trzeba będzie nad tym jeszcze popracować. Tutaj przyspawać później. No teraz weekend to nie kupię gazu. Także no trzeba poczekać do poniedziałku. No ale ogólnie z efektu jestem zadowolony. Fajnie się otwiera. Tutaj o wchodzi elegancko. I drugą stronę też trzeba będzie zrobić. Ale mówię, tutaj ten przejazd już będzie taki lepszy tutaj. Tak w sumie dzisiaj nie planowałem tego robić, ale mówię, tutaj już zasuszonych jest mało krów, a w dojnych jest sporo. Także stwierdziłem, że po prostu zrobimy to tutaj, damy krowy dojne, a zasuszone po tamtej stronie ściółki, żeby większa powierzchnia tu była. Tu ogólnie trzeba już kopać. Tam zresztą też. No ale na ten moment to tak zrobimy. No. Także później jak już na dojenie to się przegoni. W sumie przed dojeniem było można zrobić to. To raczej nie puści tak szybko. No, chyba że się będą wyżywać na tym słupie, ale mam nadzieję, że nie. No i tyle. No i dobra, koniec dojenia już. Krowy nakarmione. I tutaj wszystkie dojne są. No już tutaj mamy praktycznie prawie całą obsadę już w doju. Także jeszcze trochę i wszystkie będą wycielone. No mówię, do czerwca wszystkie powinny się wycielić. Także będziemy mieli już wszystkie po wycieleniu i zaczniemy już krycie. A w tym roku krycie zaczniemy od inseminacji.
Półtora miesiąca inseminacji będzie i potem po tych inseminacjach półtora miesiąca wchodzi byk nasz, Jerseya, który będzie już krył resztę. Powtórki, te co jeszcze nie były inseminowane. W sumie zobaczę, może zrobimy tak, że inseminacja będzie przez 2 miesiące, a krycie bykiem będzie przez miesiąc. I miejmy nadzieję, że byk będzie miał jak najmniej roboty i że jak najwięcej uda nam się pokryć sztuczną inseminacją. W tym roku wybrane krowy kryję jerseyem, inseminacyjnie jerseya, a większość krów będzie kryta po prostu ze słomki mięsnymi. Także no, tutaj przejście fajne. Tu jeszcze na tą stronę muszę też bramę, tylko że tu mam trochę, bo to jest taka na teraz rozwiązanie. Nie jestem z tego najbardziej zadowolony. No ale jest to jest. Mam w planie inną koncepcję na bramę. Także no zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Jak to wyjdzie tu, jak tu będę z tego rozwiązania zadowolony, no to wtedy wezmę ten. Na tej stronie zrobimy to samo. Ale też jeszcze zobaczymy. Mówię. Teraz w sumie będę musiał na dniach się za to wziąć, materiały zamówić i porobić bramę, żeby... No, żeby co? Żeby jakoś to wypaliło. No bo tutaj teraz póki chodzą na łąkę krowy, to można tutaj robić w ciągu dnia. I tyle. Dobra. No a dzisiaj już będę kończył. Także wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.